Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku Zagrajmy w Heroes of Might and Magic pięć. Yeah! Dzisiaj będzie, w tym tygodniu będzie, będzie wcześniej odcinek, dlatego że nie mieliśmy ten, po pierwsze nie miałem wykładu z ochrony praw autorskich, a po drugie, bo koleś z laboratorków nas wcześniej wypuścił, bo pewne okoliczności organizacyjne, no i jestem tutaj z wami dlatego. Się napiję freewaya. Dobra. Co my tutaj mamy? Czterolistna kończynka zdecydowanie będzie najlepszym pomysłem. Dobra, i co nas czeka na starcie tej misji? Już, już, już ci. Już nas atakują. Jakie tu mamy siły? Zobaczmy. Was tak porozstawiam. Pewnie nieznaczne, skoro nas atakują i ten. Czy to, żebyśmy mieli szansę się obronić, prawda? O kurwa. Nie no, nie no, żartuję sobie tylko. Oczywiście nie mamy żadnych szans, żeby w jakikolwiek sposób to wygrać. Więc spokojnie, obawiajcie się, tak miało być. Ci jak idioci się wpieprzyli. Dobra, ja myślę, że najlepszym pomysłem będzie, jak tu zostaniemy. I poczekamy, aż sami się pofatygują. Dobra, myślę, że się skupię. O! A na liszach się skupię. Radzę wam udupiać w pierwszej kolejności tych panów, tych oraz tych, bo z tego co pamiętam, zaryzykujmy, to wojsko Findana to on ma chyba na tyle dużo strzelców, żeby wszystkich tych kościelnych łuczników naraz zatłuc, zatłuc tym strzałem przed ostrzegawczym jakby. Nie wiem jak to nazwać. No już nas, już nas ten. O, grup, a nie, grupowe osłabienie. Tak to żadnej. No to oczywiście, że źle zrobiłem. Mogłem użyć tego... Mogłem użyć tych, tej błyskawicy na nich. Dobra, już nie pora na płacz. Na to już jest... A w sumie to tam będziemy jeszcze okazję się ruszyć. Dobra, mniejsza. Pora już na ofensywę pełną parą. Zajebiście pełną parą. Nieprawdaż? O, i teraz używa skrytu Banshee. Nie jest to dla mnie żadne wręcz pocieszenie. I was.
A jakby mi się już udało ten, wytłuc wszystkich tutaj, no to... To byłby w ogóle zajebiście tych panów wszystkich w diabły posłać. A się ruszyć nie mogą. Chwileczkę. Nie, nie opłaca się w sumie. W sumie to się nie opłaca. Świetnie. Widzę, że mamy bardzo dużo szansy na, po- szansy na powodzenie. Pamiętajcie, wykorzystajcie tą bitwę, żeby jak naj... Trzeba wykorzystać tą bitwę tak, żeby jak najbardziej osłabić siły wroga. Oczywiście nie atakować tych panów tutaj, co pokazuję teraz, bo nie mamy żadnej... No zajebiście. Bo nie mamy żadnej takiej siły, żeby ich uszkodzić. Świetnie. Ciągle czuję, że mamy szansę na to, żeby to wygrać. Dobra, co tam. Przynajmniej niech stoją w miejscu. A zresztą w sumie już możemy... W sumie nawet nie możemy się poddać. Ale tych panów jeszcze trochę będziemy uszkadzać. Bo was to wyjątkowo nie lubię. Się miotaj dalej. No dobij nas już, no. Mocniej nie potrafisz. Chociaż sobie walą teraz wampiry te wie... No nie. Nie w nich. Oni to gówno nam zrobią. Dobra, teraz tak... Dobra, w was będę dalej jebał. To było celowo, po to, żeby mnie zabili w końcu. Dobra, grunt, że nie wskrzesza. Teraz to będzie dobrze, o ile nie będzie masowego wskrzeszania. Pudło, oczywiście. A ten ruch był zupełnie bez... niezrozumiały. Dobra, już mniejsza, już raczej nikogo tak znacznie nie uszkodzę.
Wiecie, to jest, to są właśnie kościani łucznicy. siedemdziesiąt kościanych i tylko jeden druid poszedł. W zasadzie to cud, że w ogóle poszedł jakiś. No porażka to było do przewidzenia.
Tyristal upadł. Jego ogrody więdną i dziczeją. Drżyjcie przede mną, armię umarlaków.
Tutaj teraz musimy je odbić. Jakie tu... No a tutaj już mamy dużo lepsze wojska. dwadzieścia smoków, dwadzieścia trzy enty. My to mamy zdecydowanie szansę, ale najpierw sobie odkryjemy ten. O właśnie, i stąd będą nadpływać nowe siły cały czas na te Cyristala. Niech będzie. I jedziemy ich w trąbę. No, tu, tutaj jak... Chociaż widzę, że ten patch chyba usunął automatyczną walkę z niektórych miejsc, co było dla mnie idiotyczne, że w pewnych miejscach ta walka była, co nie? Że w ogóle była mów... Dobra, tak będzie, myślę, dobrze. No wiecie, i już po naszych kościelnych łucznikach. Dlatego nie warto było się na nich skupiać. No i teraz nie sposób, żebyśmy tą walkę przegrali, od razu mówię. Nie z naszymi smokami. Dobra. Dobra, pełna ofensywa. Nie ma bata. Żebyśmy to przegrali. Troszkę bliżej. Aha, gówno nam zrobiłeś. Ach, byłoby po nich. Dobra, teraz oni na pewno mi jednego smoka zdejmą. Nie łudzę się, że będzie inaczej. Nawet trzech. No proszę. Dobra, nie pozostaje nic innego jak wrzucić wytrzymałości na nasze smoki. One nie są już magii odporne, takie jak, tak jak te czarne. O Jezus Maria. Nie, to był błąd, żeby je tu wysyłać. To był błąd, moi mili, to był błąd. Dobra, nie będzie ci ona potrzebna. Tak za bardzo. Dobra, i teraz mamy szansę na pozbycie się groźnych oponentów.
Dobra, liszę. Ja już te smoki mogę na te straty sp-, ty, spisać w sumie. Błąd, że je tu wysłałem. Dosyć poważny błąd. Skowy Banshee, tak mo-, mogłem się tego spodziewać. Ech, dobra, myślę, że pozbycie się liszy będzie dużo lepszym pomysłem. A dalej mam trz-, jak to mamy trzy do szczęścia? Co to za bu-, no przecież eksperckie szczęście mam. A tak, już ja wiem. Skowyt Banshee. Oczywiście. No wiecie, to mnie denerwuje właśnie na tych heroesach, co nie? Podstawowych, że trzy do szczęścia o to ile mamy szczęścia. Może to było dużo na początku, ale teraz to jest wierzcie mi mało. Dobra, właśnie skutecznie pozbyliśmy się rusałek. No, przynajmniej oni zdechli. Jeszcze trochę wytrzymałości. Chociaż czy ja nie mam jakichś fajnych... A, ta. Powiem wam tak, nie istnieją fajne czary. Nie istnieją fajne czary na ten. Na takich niskich poziomach magii. Cierpieniem we mnie? Chamstwo. Dobra, was atakuje. Dobra, nareszcie kolej moich smoków. Nareszcie. A, was się jeszcze trzeba jakoś pozbyć. Zupełnie o was zapomniałem. No i... Co za bullshit. A który mam poziom ta Raven? A, siedemnasty, a ja mam jeden, jeden wyżej. Dobra, mniejszy, dobre i tyle. Dobra, w niego. No a już jeden wampir gówno zrobi.
Pamiętajcie widzowie, nie wysyłajcie smoków tutaj. To nie jest dobra strategia. A wierzcie mi, nie jest. Aha, i zajebiście, że ta katapulta cholerna nie może rozwalić tej bramy durnej. Ja mam tutaj pełno... No kurwa, gdzie? Jakie gówno. Ale przynajmniej wciąż mam tych panów tutaj. Mm. Dobra, was. Tego nawet możemy nie ruszać, bo oni nie mają już praktycznie żadnych jednostek strzeleckich, więc to było aby strata czasu. Muszę by się tak w końcu... W... O, no nareszcie! Ktoś nas raczył ugościć. To jest... A, to jest jakiś durny błąd właśnie na tym patchu. Że właśnie brama się zamknęła. Mimo że powinna być otwarta. Chyba każdy mi to z was przyzna, że powinna być otwarta. Po, ta po takiej akcji. No już mnie zabił. Nie mam już żadnych smoków. Cudownie. Mistrz strategii we własnej osobie. Ta seria powinna się nazywać Jak nie grać w Heroesy. Oj, kolejny, kolejny debil z komputera. Yy, kilka kolejek temu, możecie się nawet cofnąć, żeby sprawdzić, zaatakował mnie tą specjalną zdolnością, która zabija jedną istotę z oddziału. Po co, ja się pytam, skoro mógł mi bez problemu, sko skoro bez problemu mógł załatwić mi, yy, mi pięciu naraz. Nie mam już many. Sweet. Dobra, może jednorożce się przekopi. No coś ty zrobił. Te... Nie, ja... A właśnie, te enty mają taką zdolność, że jak wydają rozkaz obrony, to one zapuszczają tak korzenie, przez co jeszcze trudniej im cokolwiek zrobić.
Aha, i mam nadzieję, że jak dostanę awans po tej bitwie, bo raczej dostanę awans, to nie podlega żadnym wątpliwościom, to mam nadzieję, że będę mógł wybrać sobie... E... No właśnie, co będę mógł sobie wybrać? Że będę mógł sobie wziąć magię przywołania, bo ona się przyda nam tak troszeczkę. Dobra, mniejsza o was. Was już i tak straciłem. No, zabij mnie. Was. A, no i teraz już w sumie mi się fajnie wystawił, w zasięg mi się wjebał. Tylko że pewnie on zaraz zaatakuje. Założę się tych tutaj. No to było do przewidzenia, że tych zaatakuje. A, da, ale tam mniejsza, tutaj nie musimy się za bardzo przejmować naszym wojskiem. Tak bardzo. Dobra, gówno to da, ale... Przynajmniej entów nie straciłem tak za bardzo. Kolejny jeden plus. W sumie te enty bardzo trudno zabić. Trzeba się napocić. No, zajeb... No i... Właśnie widzicie, jak bardzo trzeba się napocić. No i teraz już w sumie nie ma litości dla niego. A ja straciłem właśnie tych... No, wiedziałem, że to zrobi. O, jak ja to źle rozegrałem. Chyba nawet... Nie, nie będę powtarzał tej bitwy, bo nie ma po co w sumie. A przynajmniej ta misja taka trudna nie jest jak tamta, to porównania nawet nie ma. Ekstra. Fajnie, że umiesz ten, rozwalić wieżę. To już nie ma many, więc będzie atakować z pięści, co mi się nie podoba tak za bardzo. Wiem, że mogę ich przesunąć tam, tam gdzie by ich ten nie dosięgł, ale w sumie ich już straciłem. Żegnaj. No niestety atrybutem nekromantów drugorzędnym jest obrona, co może być trochę kłopotliwe. Ekstra. Nie chcę pegowanej strzału. No i teraz się nam filmik załącza.
Moja wina. To moja wina.
Odpoczywaj, królu. Smoki wróciły. Ocalimy Irulan.
Na jak długo? Tydzień? Miesiąc? Musisz to zakończyć, Findanie. Obiecaj mi to. Znajdź mędrca Tiru. On zdradzi ci tajemnicę Kabeleta. Zrób to, czego ja nie miałem odwagi zrobić.
Moje miejsce jest tu, by bronić Irulan.
Znajdź Tiru, zanim oni to zrobią. Dowiedz się, jak zniszczyć Kabeleta. W przeciwnym razie wszyscy wojownicy Ashan nie zdołają ocalić Irulan. Tiru potrzebuje twojej pomocy.
Gdzie go znajdę?
Morze Irisus. Wyspa Smoczej Mgły.
Ma kształt sierpu księżyca. Znam ją.
Obiecaj mi to!
Zgoda. Przysięgam.
Idź zatem. Jesteś potrzebny gdzie indziej. A ja wyruszam przed oblicze Sylanny.